Siema, witam was na kanale Odkrywca Żbik. Jak zapowiedziałem, tak też robię. Wybieram się do mojego kolegi ze stowarzyszenia, u którego był nalot, jeżeli można tak by było to nazwać, policji. No i co? Mam przygotowane kilkanaście pytań do niego. Zobaczymy, czy na wszystkie udzieli odpowiedzi. Mam nadzieję, że rozjaśnię wam trochę temat, jak to wygląda w rzeczywistości, bo, bo na razie sam nie wiem, jestem ciekawy, jak to wygląda. Lepiej uczyć się na czyich błędach, chociaż nie wiem, czy tutaj można nazwać to błędem, jeżeli zostało się zgłoszonym. Ale jak to wyjdzie, to dowiecie się niebawem, także cierpliwości oglądajcie. I chciałem zaznaczyć, że dochód dzisiaj, reklam będzie troszkę więcej niż zawsze. To sami zobaczycie zresztą na filmie. I umówiłem się z, z Norbertem tak, że dochód z tego filmu będzie przeznaczony na dom dziecka we Fromborku. Także on to potwierdzi jeszcze. Także nie bądźcie źli, że reklam będzie trochę mniej jak na innych stacjach <laughs> w telewizji, ale chciałbym, żeby ta kwota, która się uzbiera pod tym filmem, właśnie była przekazana na dom dziecka. Dobra, to tymczasem do zobaczenia u Norberta. Cześć. Ślady po, po taśmie.
Taśmie.
Klamkę wyrwali? Oni ta, zamek cały, tak?
Klamki nie było, zamek był cały, wkładka była zmieniona.
Teraz masz fajniejszą?
Starą, teraz mam starą wkładkę.
<laughs> Teraz masz starą. Oni wymienili to wszystko, tak?
Tak, tak, z powrotem.
Czyli to jest takie właśnie pomieszczenie tutaj. Tu miałeś też powieszone, tak?
Tu tablice wisiały, tablice z budynków pościągane.
Widać jakieś... Mogę pokazać, tutaj masz e, zdjęcia na przykład. To wszystko też zabrali, tak? Takie rzeczy.
Wszystko, wszystko co tu było.
Odznaczenia. Także zdjęć całych nie będę pokazywał, bo to kolekcja prywatna. E, tego, do tego się nie przyczepili, to...
Znaczy się powiem tak, no to co nie miało gdzieś tam sygnatury niemieckiej, uznawano, że nie jest to ważne, tak.
Mhm. Opowiedz mi jeszcze o, o tej broni, bo tą broń widzę, że od razu mi się rzuciła w oczy, że dlaczego ona tam została, jak oni tam sprawdzali, czy, czy to jest zdjęte, są ślady.
Ja się powiem tak, broń kupiłem parę lat temu z wojska z Kołobrzegu. To jest...
A i ona miała zdjęte od razu te znamiona broni, tak?
Ona, ona tak, jest pozbawiona cech bojowych, wedle tam wszystkich dokumentów z Warszawy, z C L K tego.
Cech bojowych, o właśnie, zabrakło mi.
Yy, posiadam ją pięć lat bodajże.
Fajny eksponat, naprawdę.
Jest, jest to, jest oryginał, jest oryginał z magazynu, po prostu była możliwość, wyprzedawali to i gdzieś udało mi się wylicytować jedną sztukę parę lat temu i to nabyłem.
Mhm. Tutaj miałeś... Yy...
Na tych stojakach hełmy wisiały, hełmy wisiały.
Hełmy było. To wszystko zabrali.
Tak, to było.
Zobaczcie, jak to fajnie musiało wyglądać teraz.
Bute-, butelki były właśnie tutaj na tych półkach.
Teraz jest to pusto. Odznaczenia w środku tutaj.
Tak, oznaczenia klamry nieśmiertelniki, tylko szpilki po tym zostały, co wisiało.
Także smutny widok.
I u-, uszko od K W K.
No, także naprawdę smutny widok. Zresztą zbierałeś tu kilka lat.
No tak, tak naprawdę, no.
Czyściłeś to, uratowałeś to przede wszystkim, tak? Od zniszczenia, bo nie wiadomo, czy, ty, czy, czy takie odznaczenie, wiemy dobrze, że, że, że takie rzeczy niszczeją.
Dokładnie, no dokładnie. No tak jak widać, zostawili na przykład mi maszyny, które były, tak? Maszyny, maszyny Singera yy, też były wykopane, są wyczyszczone, zakonserwowane, stoją, tak?
Mhm.
To ich akurat nie zainteresowało, prawda?
Mhm.
A tak jak mówię, też jest, jest stare. Wszystko starałem się zawsze tak zakonserwować, żeby to jeszcze poleżało trochę, nie? Z tej kupy rdzy tak naprawdę.
No wiadomo, to w... dużo znajduje się na polach też yy, uprawnych, wiadomo, pługi to niszczą, tak samo nawozy, to wszystko ratujemy.
Nie, no tak, no ja mówię, większość rzeczy gospodarczych tak naprawdę to y, jest odkupywana od ludzi gdzieś tam, czy przy skupie złomu ludzie to po prostu dają.
Ratujemy te rzeczy.
Bo jak ja widzę nieraz, że za, za stodołą gdzieś coś leży porośnięte mchem, no to fajnie jest pójść dać pięćdziesiąt złotych i to odkupić po prostu, tak?
No wiadomo.
Wyczyścić i coś z tego zrobić.
Także bardzo, bardzo fajna sprawa ta broń. No nic, będziemy kończyć. Tak jak mówiłem, ja jeszcze raz podziękuję Norbertowi tutaj za, za, za udział i za zgodę, że wyraził chęci w ogóle współpracy i nakręcenia tego materiału. Także mam nadzieję, że niebawem to yy,
I jedno wiem na pewno, kopał będę dalej.
będziesz to kopał. No wiadomo, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy pasjonatami, nie jesteśmy przestępcami, także, także nie można tak karać.
Oczywiście, nie odpuszczę.
Tak jakby wędkarzowi zabronili, tak?
No, no to może jeszcze, może zobacz jeszcze te dokumenty.
Aha, co, co wspominałeś.
Miałem ci pokazać, tak. To jest moja prababcia, która była w Bawarii przez pięć lat z dziadkiem, tam poznała dziadka.
Chodzi o tą porcelanę, tak?
Tak, o porcelanę, to była pamiątka rodzinna.
Którą? Mhm.
Tutaj są zdjęcia jeszcze z tej fabryki porcelany mojej prababci. Tutaj są jej dokumenty jak Stowarzyszenia Osób Poszkodowanych przez Trzecią Rzeszę.
Mhm.
Potwierdzone, że dziadek tu przebywał przez pięć lat w Kirchenlamitz.
I to wszystko ci zabrano też.
Babcia przebywała przez cztery lata w Kirchenlamitz.
Nawet, nawet mając papiery, tak? Oni ci to...
Tak, miałem wszystko udokumentowane zdjęciami, listami od babci, że to jest jak dane jako po prostu yy, pamiątka dla mnie.
I mimo wszystko to wszystko zostało zabrane, nie?
Bardzo przykre to, bo nie wiadomo, co się tym, z tym stanie też.
Dokumenty. Tak, tak, tym bardziej, że mówię, to jest pamiątka rodzinna, typowo pamiątka rodzinna, gdzie jest to udokumentowane, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, a mimo wszystko musieli to zabrać, tak?
I nie wiadomo, jak to teraz jest przy, przy, przechowywane.
Musieli to zabrać.
Nie masz pewności, jak to jest przechowywane teraz, czy to nie zostanie uszkodzone nawet.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Właśnie tego się najbardziej obawiam, nie? Bo mówię, co innego jak się zbije gdzieś butelka, a co innego jak masz zastawę konkretnie dwunastoosobową, pęknie talerz, już jest po zastawie, nie? W tym momencie, bo zostaje zdekompletowana, więc no, porcelana, no niestety stara porcelana jest dosyć krucha, nie ma co mówić, nie?
No wiadomo. Bardzo smutne to, kurczę. Właśnie to mnie dziwi trochę, że mając nawet dokumenty, jakieś poświadczenia, że może to być pamiątka rodzinna, jest to...
Tak, tym bardziej, tym bardziej, że nawet zdjęcia są podpisane, Bawaria, czterdziesty drugi rocznik.
Zostało to zabrane.
Wszystko jest tak naprawdę, <laughs> nie ma wątpliwości co do autentyczności tych dokumentów.
Mhm. No także. Smutna sprawa. Także zobaczymy, jak się sprawa będzie miała. Miejmy nadzieję, że, że, że to będzie wszystko e, załatwione po twojej myśli. E, siema, jestem już u, u Norberta. Właśnie się zainstalowaliśmy i e, parę pytań. Także jestem mu wdzięczny, że mnie zaprosił i znalazł dla mnie czas. E, także zaczniemy. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Także niedawno zawiązał się Polski Związek Eksploratorów. E, czy znalazłeś, e, czy prosiłeś ich o pomoc? E, no i co od nich otrzymałeś? Jak to tam wyglądało?
Zwróciłem się do nich, opisałem swoją sytuację, jaka zaistniała. Generalnie zaproponowali mi swoje wsparcie w pomocy tam prawniczej, ewentualnie podsunięciu jakichś <clears throat> z kodeksu, po prostu jakichś paragrafów, które mogłyby mi gdzieś tam wspomóc w, jak, w, jakim, w jakimś sensie to wszystko. Generalnie dzwoniono do mnie dosyć często, więc na bieżąco tam chcieli się do, doinformować, co w sprawie tak naprawdę, więc tak, zainteresowani są pomocą, chęcią pomocy.
Czyli jest zainteresowanie jakieś tutaj. Wiadomo, że to się dopiero tam zawiązało. W związku właśnie z takimi nalotami ludzie mają też problem, nie wiadomo jak to tam sobie pomagać, nie?
Tak, jasne.
I także będziesz takim w sumie pionierem w tej <laughs> sprawie też.
Niestety ja.
Niestety ty, tak. Człowiek się uczy na błędach, to wiadomo. E, tutaj mamy, co było powodem interwencji policji w twoim przypadku. Czy wystawiałeś coś, czy, czy, czy nie? Chcesz tak?
Generalnie cały, cały powód nie jest mi znany dokładnie. Mogę podejrzewać, że albo w grę wchodzi donos, może, mo, może po prostu, no cięż, ciężko mi powiedzieć dokładnie. Kiedyś na Allegro jakieś wystawiałem przedmioty, były tam jakieś bagnety, ale to było wszystko w takim stanie, że po prostu zamiast wywalić ich na złom, to jeszcze postanowiłem, mówię, dam gdzieś na neta, może ktoś kupi, może ktoś będzie zainteresowany.
No wiadomo, to nie są rzeczy archeo, przecież to są praktycznie te rzeczy są współczesne, tak można powiedzieć.
Nie no, mas masówka, masówka, tak naprawdę naj, najpopularniejsze bagnety. Nic szczególnego, stany agonalne po prostu.
Poza tym możesz to kupić normalnie, w, logując się w internecie, W ilościach masowych naprawdę, bo to...
Tak, bo to największy standard, że tak powiem, nie?
No to można tak powiedzieć, nie?
No i mówię, te, te aukcje kiedyś w tym roku gdzieś tam były wystawiane i twierdzi policja nieoficjalnie, że to było powodem przyjazdu, że ktoś gdzieś to wypatrzył po prostu i zainteresował.
Przyjazd. A jak wyglądało to całe zdarzenie? Kto tu w ogóle tak do ciebie przyjechał? O której to godzinie?
A o godzinie dziesiątej policja kryminalna z Braniewa w składzie sześciu ludzi. Po...
Był jakiś archeolog czy, czy, czy konserwator?
Nie, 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 nikogo, nikogo z tych, z tych osób nie było. Po prostu spisano tutaj mniej więcej tak, co się tu znajduje w tym pokoju.
Mhm.
Zmienili mi zamki do drzwi, zaplombowali drzwi, okna, żeby się nie można było dostać oficjalnie na protokole mi to oddano w użytek ten pokój jako po prostu, że mam go pilnować. Do...
Bo ogólnie ty nic nie ukrywasz, to po prostu to jest, widzę, pokój taki yy, dla gości.
Nie, wszystko, wszystko jest...
To co wszystko znalazłeś, to miałeś po prostu w gablocie, widzę ładnie to, za...
Tak.
później pokażemy to, jak to wygląda. Widzę, że tu miałeś wszystko przygotowane elegancko. Także.
Wszystko było ogólnodostępne, nic nie było ukrywane, po prostu weszli i zobaczyli, co tutaj jest.
A przeszukiwali ci auto albo coś takiego, czy jak to tam było?
Nie, auta nie, auta nie.
Mhm.
Pomieszczenia mieszkalne, strych, poddasze, garaże, tak, to wszystko tak, poza autem.
Strych, czyli to było. A telefony, laptopy, coś takiego nie sprawdzali?
Nie, nie, nikogo tam nie interesowało akurat te telefony, laptopy.
Mhm.
Bardziej szukano po prostu jakichś konkretnych rzeczy starych, co widać, że mogą być yy, kilkusetletnie bodaj rzeczy po prostu.
Mhm. Bo ogólnie zajmujesz się militarką, nie? Czy, czy generalnie, bo ja tam latam znowu za drobnicą, tam nie, to...
Generalnie tak. Numizmatyka. Nie, nie, numizmatyka jakoś nie w mojej dziedzinie.
Mhm.
Próbowałem, ale nie poszło. Tylko militarka typowo, druga wojna, głównie druga wojna światowa. Bardzo mało egzemplarzy było starszych.
Mhm. A dostałeś protokół w ogóle z całego tego zdarzenia?
Bezpośrednio protokołu nie dostałem, bo byłem jako świadek w sprawie, nie zostałem postawione żadne zarzuty.
Mhm. A jakiś kwit taki, że na przykład ile
Yy, tak, kwit, tylko kwit, kwit potwierdzający odbiór tak naprawdę tych rzeczy, że tak.
tych rzeczy, a ile ich było, możesz powiedzieć?
Ponad czterysta.
I do czegoś konkretnie na przykład się przyczepili, czy, czy, czy nie? Czy w późniejszym czasie na przykład? Bo zarzutów nie postawiono ci, tak?
Nie, zarzutów nie postawiono. Sytuacja wyglądała tak, no, wszyscy myśleliśmy tak naprawdę, że przyjedzie tutaj konserwator, czy archeolog, biegły i po prostu zobaczy, wszystko było tu ułożone, ładnie wyeksponowane, zobaczy, co tutaj leży, powie to, to, to potrzebuję, to wezmę, bo tym się zainteresuje.
I on zobaczy, co konkretnie chce, tak? Mhm.
Niestety tak nie było, bo stwierdzono, że yy, biegły nie, nie ma takiego prawa, żeby przyjeżdżać na adres zamieszkania.
Mhm.
Musi oględziny dokonać na komendzie. No więc policja była zmuszona spakować wszystko. No.
Wszystko. I co zabrali? Bo słyszałem, że nawet P, monety P R L, tak?
Były zabrane monety z P R L u, słoiki, butelki, wszystko, wszystko co tylko mogło być stare.
Co im wydawało się, że jest bynajmniej stare, na czym była niemiecka nazwa, czy to był P R L, czy...
Mhm. A czyli do tej pory konserwator na przykład y, się tam zjawił, bo już wycenili, raczej oszacowali, tak? Jak te rzeczy opisali, tak?
No się...
Znaczy.
Tak, tak, tak. Konserwator się zjawił następnego dnia.
I czy miał jakieś rzeczy archeo? Miałeś tam? Uznał?
Z, z tych czterystu ponad rzeczy zainteresowały go dwie sztuki broni białej.
Mhm.
Nie był w stanie określić yy, za bardzo, czy to jest zabytek mimo wszystko, czy nie, dlatego pod, zabrali je na dalszą ekspertyzę.
Mhm. Aha.
A dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy nie byli zainteresowani w ogóle.
A powiedz, oni jakoś tam, jak to oni stwierdzają, czy ty na przykład y, tą broń białą, co miałeś, tak? Czy gdzie wzbudziło ich zainteresowanie, y, że jest to zabytek, czy coś takiego, na jakiej to podstawie, raczej zabytek, że oni to, że ty to wykopałeś.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam pojęcia na jakiej zasadzie.
Nie wiadomo, tak?
Podejrzewam, że w sprawie...
Bo wykrywacz i zabrali, tak?
Tak, wykrywacz zabrali. W sprawie broni białej podejrzewam, miałem dwie, dwie szabelki. Jedną pruską, drugą austro-węgierską z tysiąc osiemset sześćdziesiątego bodajże roku któregoś.
Mhm.
Podejrzewam, że to ich zainteresowało, ale na miejscu może tak oficjalnie dostałem informację, że nie byli w stanie stwierdzić bez dokładnych oględzin nic więcej powiedzieć na ten temat.
Mhm. Mhm.
No i podejrzewam, że te dwie rzeczy akurat zabrali, nie? Tak mi się wydaje. Bo nie powiedziano mi też konkretnie, że to były szable, nie? Tylko po prostu, że dwie sztuki broni białej, taką informację dostałem z komendy i nic więcej.
Mhm. No wiadomo.
No ale podejrzewam, że o to chodziło generalnie.
Myślisz, że zwrócą ci te rzeczy?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. No mówię, większość rzeczy w tym wszystkim to jednak była porcelana, butelki.
To wszystko też zabrali.
Wszystko było zabrane, a no mówię.
Też jednoznacznie nie można właśnie stwierdzić, czy to wykopałeś, też, też mogłeś to nabyć.
No druga, druga sprawa, no to...
Większość, wie, wiadomo, większość rzeczy takich, z dru- szczególnie z drugiej wojny światowej, no można kupić na portalach aukcyjnych. Tego jest masa, naprawdę można się zarzucić, a z drugiej <laughs> strony też e, ile razy było tak, że się szło na złom, prawda? I na przykład takie rzeczy można znaleźć na złomie też, nie?
Ale mówię, akurat w, w sprawie butelek, no to ja też zadałem po prostu policji proste pytanie.
Figura sobie.
Jak, jakim cudem można wykopać butelkę? Od kiedy wykrywacz piszczy na szkło?
No tak.
No nie piszczy. Mówię, no to po co to zabierać, skoro nie piszczy?
No wszystkie ferromagnetyki, no to, to mogą to zabrać, ale szkło, porcelanę,
No szkło, porcelana, no niestety nie dają dźwięku, więc nie można mówić o przestępstwie, że doszło do wykopania ich wykrywaczem metali w sposób nielegalny, no bo nie jest to możliwe fizycznie.
no wiadomo.
No wykrywacz nie piszczy na szkło, nie ma możliwości, musiało to być pozyskane w inny sposób, czyli znalezione na strychu, znalezione w stodole, gdziekolwiek, a w związku z tym od razu jest to legalne, tak, pozyskanie tego.
No tak. No tak.
I powinno w ogóle ten temat być zamknięty, butelek, a głównie tu największy cyrk był z butelkami też, no bo ich było kilkaset butelek i osiem godzin to pakowało ośmiu policjantów.
I w co oni to pakowali?
Druga w kartony. Druga ekipa prewencji przywoziła z okolicznych sklepów kartony, bo ciągle ich brakowało.
No więc no zamieszanie największe z butelkami. No i jeszcze ciekawe, ile tego się uszkodzi podczas transportu, nie?
No to tak, to już, ale wszystko masz opisane, mówisz, tak, że, że ile...
Tak, tak, sztu, sztukami wszystko jest opisane.
Także w razie co będziesz mógł się tam domagać jakiejś rekompensaty, jeżeli by ci to zwrócili i, i, i sprawa by się ro, rozmyła, tak?
Nie, no tak, tym bardziej, że w większości przypadków na przykład porcelany, którą posiadałem, to też udokumentowałem ją od razu na miejscu, że porcelana jest pamiątką rodzinną.
No.
Moja prababcia z pradziadkiem była w fabryce w Kirchenlamitz przez cztery lata i ona przywiozła stamtąd większość tej porcelany tak naprawdę. Mam to udokumentowane zdjęciami, listami, i że to po prostu dostałem w pamiątce.
No to wiadomo, no to nie, to nie jest wykopek, no no.
No i nikt tego jakoś nie wziął pod uwagę tak naprawdę, nie? Gdzie dokumenty były jasne, jasne, wszystko było czarno na białym przedstawione, stałem przy porcelanie, pokazałem zdjęcia prababci, dokumentację całą, wszystko, mówię, to jest pamiątka rodzinna, ale mimo wszystko to nie pomogło, nawet gdybyś chciał pokazać, to tu przy twoim telefonie znajdują się dwa dokumenty ze zdjęciami babci akurat od...
Mhm. To później zrobimy. Nakręcimy, zobaczymy, jak też pokażę, jak to wygląda, jeżeli się zgodzisz, bo widzę fajnie tutaj to wszystko musiało wyglądać, bo na razie są tylko puste praktycznie wieszaki i półeczki na to. Tego musiał być ogrom naprawdę i fajnie to musiało wyglądać. Ale to pokażemy później. Masz na koncie wiele zgłoszeń niewybuchów. Z tego co wiem, dowiem się chyba jutro na spotkaniu ile dokładnie.
Chyba tak.
Chyba że mi teraz opowiesz. <laughs> Pamiętasz, ile tego było zgłoszeń?
Półtora tysiąca pocisków w tym roku.
Pocisków w tym roku, jeżeli chodzi o ten rok.
W tym roku.
To jest ogrom naprawdę. Myślisz, że to się przyczyniło też do przyjazdu tutaj policji, czy, czy w roku na przykład miałeś? Bo,
Nie mam, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Możliwe, że też jakąś przyczyną było, że po prostu ktoś...
bo wiadomo, może tak jak zgłaszasz, to mogą mieć domniemanie zawsze, że, że, że coś możesz mieć, no ale chyba człowiek rozsądny.
Tak. Tak. Nie, nie, no to nigdy, nigdy nie miałem problemu.
Ale czy jesteś człowiekiem rozsądnym i, i właśnie
Zawsze dbałem o to, żeby nawet żadna łuska, którą trzymam, miała spłonkę zbitą, żeby tu nikt mi nic nie zarzucił, tak?
no nikt nie chce sobie zrobić problemu.
Ani grama prochu nie było nigdzie. I zawsze o to dbałem i no, wcześniejsze też tutaj naloty policji też świadczą o tym po prostu, że nic nie było, no.
Zresztą jesteś pasjonatem, zresztą jesteś pasjonatem historii, a nie tam e, jakiś przestępcą, prawda, żeby...
No tak, no nigdy nie miałem, nigdy nie miałem problemów, mówię, z, z bronią, z amunicją, z rozgrabywaniem stanowisk archeologicznych. Takie rzeczy się nigdy nie zdarzały.
A czy przynależność do stowarzyszenia w jakimś stopniu pomogła w tej sprawie, czy, czy jeszcze nie wiadomo? Czy jakbyś na przykład nie miał w ogóle pozwoleń, czy, czy, czy to by bardziej cię mogło pogrążyć?
Znaczy myślę, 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 powiem tak, na tą chwilę mi się wydaje, że gdyby tych pozwoleń nie było, byłoby na pewno gorzej.
Jak, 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 jak to widzisz? Byłoby gorzej.
Na tą chwilę, no z tego co nieoficjalnie wiem, no to po prostu dużo ludzi gdzieś tam stoi za mną tak naprawdę, bo widzą, że działam w sposób aktywny w najróżniejszych, ta, na najróżniejszych frontach.
No wiadomo, no, ta, ta akcja, ta akcja na domu dziecka, tak? Mhm.
Druga rzecz, też jestem w zarządzie stowarzyszenia i też coś tam reprezentuję swoją osobą i No i ludzie, którzy tu przyjechali tak naprawdę zabrać mi to wszystko, to oni sami no, rozkładali ręce, bo widziałem po ich, po nich po prostu to widziałem i nikt oficjalnie mi nic nie powie, ale też nie byli zachwyceni tym, że mi chcieli to zabrać.
Czyli oni nie byli tacy nastawieni negatywnie, bo cię znają też ogólnie, tak?
Nie, nie.
Bo, bo jeżeli zgłaszasz to, no to...
Mniej więcej tak. Mniej więcej tam znają, gdzieś tam z widzenia się znamy.
Mhm.
Też nie byli tym zachwyceni. Na pewno by wierzyli w to, że odzyskam tą część kolekcji na pewno, nie?
Też w to wierzę. Mam nadzieję, że, że sprawa się jakoś tam ułoży. E, czy chciałbyś się jakoś odnieść do całej tej sytuacji, ostrzec ludzi, e, albo zmotywować detektorystów, by się nie, nie, nie bali, nie? No bo przecież wiadomo, nie jesteśmy tam e, hienami i przestępcami. Zdarzają się jakieś tam e, osoby, które, które odbiegają e, od tego i rozkopują jakieś groby. My do tych e, ludzi nie należymy. Także nie wiem, chciałbyś coś powiedzieć może na koniec.
Znaczy powiem tak, ciężko mi jest wydać jakąś opinię teraz, co by mogło pomóc, no bo ja myślałem, że robię wszystko tak, że, że mi nic też nie zaszkodzi. A tak naprawdę się...
Zresztą na koniec roku zawsze protokoły, co, co jest ważne, to historyczne, to zawsze piszemy takie rzeczy, prawda?
Tak, zresztą na koniec roku zawsze też protokoły piszemy, zdajemy, jeszcze to nie zostało do końca zdane do konserwatora, więc tak naprawdę...
No teraz nie wiadomo, jak masz też napisać, tak?
Więc tak naprawdę tak, no z jednej strony miałem to w połowie przygotowane, są tam rzeczy, które zostały zabrane w tym momencie już.
Wiadomo, mamy czas do końca roku, żeby się rozliczyć z tym, tak?
Tak, konserwator będzie, konserwator będzie chciał jakąś, jakąś rzecz, której ja już po prostu nie mam, oni mi tego nie zwrócą, zaraz będzie zamieszanie w drugą stronę, nie?
Opisać to wszystko. Mhm.
I teraz nie wiadomo co robić z jednej strony. W sprawie tego, co pytałeś z tym przestrzeżeniem ludzi, myślę, że myślę, że <laughs> trzeba uważać jedyne co chyba w tej chwili i raczej nie wystawiać się tak na świecznik, bynajmniej na wiosnę, bo myślę, że będzie ciekawie.
Mhm.
W mojej ocenie po prostu...
A myślisz, że warto się zapisać do stowarzyszeń i działać w tym kierunku, żeby współpracować?
Nie, no to jeszcze jest... Mi się wydaje, że tak, no choć tak jak widać ja działam na różnych frontach i nic mi to nie pomogło, tak?
Mhm.
Przyjechali, zabrali, nie ma rozmowy. A mam też podpisaną umowę od dwa tysiące trzynastego roku z Muzeum Historyczno-Archeologicznym w Elblągu, z Muzeum w Sztutowie, od pięciu czy sześciu lat w sumie współpracę cały czas mamy. Teraz współpracuję ze Stowarzyszeniem Pamięć, <clears throat> pomagam im przy odnajdywaniu mogił zbiorowych sukcesywnie, jak na razie.
Mhm. Czyli działasz w tym kierunku i...
Tak, tak, więc cały czas coś się dzieje, tak? Z saperami na bieżąco tutaj też działamy, zabieramy to wszystko, gdzieś tam pomagam im w każdą stronę, czyli teoretycznie postawa porządna, tak? A mimo wszystko ktoś ci wjeżdża i grabi wszystko do zera, nie?
Mhm. Jakoś rykoszetem, rykoszetem się dostało.
Tak, właśnie im więcej się zaczyna z nimi współpracować, im więcej się zaczyna im pomagać i tak wszystko robić zgodnie z prawem, tym bardziej się zaczyna po dupie dostawać, nie?
Mhm. No tak, jest to, jest to trochę nie fair, prawda?
No tak.
Bo człowiek chce być, chce być uczciwy, tak?
No tak, bo ci, bo ci, ci co chodzą dalej z wykrywaczami po lasach, nie zakopują po sobie dołków, latają bez pozwoleń, chodzą do dzisiaj i mają to wszystko gdzieś.
Mhm.
I ich to nie dotyczy, tak? My się wyłaniamy trochę na światło bardziej jawne, no i od razu jesteśmy na świeczniku, nie?
No tak. Zresztą my o, Bardzo jesteśmy na świeczniku, bo podajemy swoje dane do konserwatora na wnioskach, to wszystko wszędzie jest dostęp.
No tak. No to było...
Zresztą zgłaszając różne rzeczy, podajemy swoje adresy i człowiek się nie boi, tak? Myśli, że...
Nie no, trzeba być świadomym w momencie, kiedy przystępujesz do stowarzyszenia, musisz być świadomy, że po prostu w każdej chwili ktoś może te dane przejąć i przyjechać tu z kontrolą, tak?
Mhm.
Nie można mieć amunicji, broni, zabytków, no wiadomo, tak?
To my wiemy właśnie, nie? Tak.
Dlatego ja trzymałem drugą wojnę, myślałem, że jest wszystko ok, no okazało się, że nie.
No tak.
Nie wiem, co z tego wyjdzie ostatecznie. Na tą,
Póki nie będzie określone, co jest zabytkiem, co nie.
na tą chwilę wczoraj rozmawiałem z śledczym, który prowadzi sprawę.
Mhm.
Powiedział mi, że prawdopodobnie zostanie to potraktowane jako wykroczenie w związku z tą bronią białą.
Mhm.
Reszta rzeczy prawdopodobnie zostanie zwrócona, jednakże czekają na decyzję prokuratora. Czyli teoretycznie dalej nic w sprawie nie wiadomo.
Czyli, czyli poczekamy, bo zarzutów jak, jak mówię.
Zarzutów nie, żadnych mi nie postawiono, tutaj nie było powodów, mi się wydaje, do tego.
Mhm.
Tylko jakieś wykroczenie tu próbują wkręcić, nie? Tak naprawdę nawet nie wiem jakie, bo, bo, bo nie rozumiem o co i na co.
Miejmy nadzieję, że... Mhm. Czekamy na...
Sami nie wiedzą za co te wykroczenie ma jeszcze być, ale coś musi być.
Mhm. No skoro nie wiadomo, co jest zabytkiem, to nie wiedzieli też, dlatego zabrali ci wszystko, tak, tak, tak szczerze mówiąc, tak? Bo nie wiedzieli...
Tak, tak, właśnie o to chodzi, że mówię, konserwa-, konserwa-, konserwator nie mógł tu przyjechać na miejsce, musieli to wszystko zabrać na komendę.
Przykład T P R L, no, no to są...
Przykładowo właśnie sytuacja, już tu Ci napomnę, tych monet P R L-u. Był cały dzbanek, około dwustu monet z P R L-u.
No to chyba każdy jeszcze ma, bo to nie...
Lata osiemdziesiąte, osiemdziesiąte, siedemdziesiąte mosiężne egzemplarze.
Do niedawna to środek płatniczy też.
Więc takie już ostatnie końcówki wypustów.
Moi rodzice mają ze ślubu skarbonkę jeszcze z tymi monetami, także...
No to niech lepiej schowają, będą mieli problemy.
To chyba trzeba zakopać, tak? Bo, bo można mieć problem, można się zrobić.
I tutaj przykładowo, no, był tu śledczy, pokazuję mu tą monetę, czytam tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. On do mnie mówi, że i tak muszą to zabrać, bo nawet po dacie on nie ma prawa stwierdzić daty.
Mhm. No, no to trzeba.
Na tej zasadzie, że po prostu on nie jest osobą uprawnioną, mimo iż jest tam napisane, który to jest rok, on nie jest osobą uprawnioną, żeby stwierdzać takie rzeczy, bo jemu nie wolno. To musi stwierdzić konserwator. Ja mówię, panie, ale tu pisze tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty jeden. Niestety to musi konserwator powiedzieć. I zostało zabrane wszystko.
Także trudna sprawa. Jeszcze na koniec takie pytanie, czy byś mógł potwierdzić, bo ja też w wstępie, e, zanim jechałem, znaczy jak tutaj jechałem do Ciebie, wspomniałem, że środki, jeżeli się uzbierają z reklam z tego filmu, przekażemy na Dom Dziecka, bo wiadomo, my współpracujemy z tym Domem Dziecka i czasami jakieś zbiórki prowadzimy. Także tak się z Tobą umówiłem, tak, że, że te, jeżeli jakaś kwota się nam za reklamę by e, uzbierała, w całości przekażemy to jako tam dobra inicjatywa, tak?
Oczywiście, popieram, popieram, ja, ja nic z tego nie chcę mieć, po prostu mam nadzieję, że jakoś te prawo nasze się w końcu wyklaruje, jednakże będzie ciężko. W najbliższym roku będzie, będzie ciężko, wiosna będzie najgorsza.
Będzie ciężko, będziemy walczyć, nie ma co się...
Bo przepis wchodzi w życie, wiadomo, od pierwszego stycznia.
Przede wszystkim trzeba pamiętać, tak, jeżeli oni już przyjadą, no to już nie można się z tym kłócić, tak, to już jest nieuniknione, w tym momencie trzeba po prostu dobrowolnie wszystko wydać, nie ma co się buntować, stawiać z nimi, bo to nic nie da, oni przyjeżdżają, wykonują swoją pracę, tak, oni dostają polecenie odgórne.
Mhm. Czyli nie masz tam jakichś tam pretensji do policji, do ich działań ogólnie?
Nie, ja nie mam, nie mam, bo oni, oni prywatnie mi powiedzieli, że stoją absolutnie za mną, tak, i uważają, że mają piękną pasję i mają nadzieję, że wszystko mi zostanie zwrócone, ale z drugiej strony, no, nie, no tak, dokładnie.
Przecież mamy kolegów też w policji, którzy, którzy też łowią tą samą pasję, tak? To jest to samo, co ktoś by ryby łowił, czy...
Dokładnie, no ja bardzo dużo policjantów ze mną kopie i, i różnych osób, czy to Straż Graniczna, czy ktoś, wiadomo. I mówię, no tutaj są za tym, że, że, że to stoją za mną, tak, bo wiedzą, że to nie było żadne plądrowanie czegoś, to nie jest jakiś handel zarobkowy, czy nie jest coś, to jest po prostu jakaś kolekcja, która była ładnie wyeksponowana, rzecz po rzeczy opisana, tak jak naprawdę stoi to w muzeum.
Mhm.
Takie małe muzeum było zrobione i oni nie widzą z tym problemu, tak, żadnego, tym bardziej, że nie było nigdy amunicji, nie było żadnych zabytków archeologicznych.
Mhm. Tego nie znaleziono u Ciebie nic.
Nigdy, nic takich rzeczy nigdy nie było, nigdy nikt nie miał do mnie żadnych problemów ani zastrzeżeń w tej kwestii, tym bardziej, że już parę lat temu też współpracowałem z konserwatorem w Gdańsku na prywatnych pozwoleniach na Mierzeję Wiślaną, na parki narodowe, gdzie bardzo ciężko to jest zdobyć.
Zastrzeżeń tak. Mhm. A pasją zajmujesz się od jakiego czasu?
I dwanaście lat.
dwanaście lat. Szmat czasu.
dwanaście lat w tej chwili.
Także znajdę się uzbierało trochę, prawda?
No i troch, trochę mieli co zabierać.
No mieli trochę co zabierać. Sam zresztą powiedziałeś, ile to trwało. Sam była...
Dwa dni, no czterdzieści osiem godzin tak naprawdę wszystko.
No.
Nie zdecydowali się tylko do zabrania pługów.
Za ciężkie?
No właśnie powiedziałem, że mam takie po trzysta kilo pługi z Mamonowa, stare, przedwojenne z trzydziestego piątego roku. I o dziwo to ich nie interesowało.
To nie był zabytek jednak, tak? A moneta P R L był.
Tak. A moneta P R L była zabytkiem i też tego nie rozumiem, bo albo zabierasz wszystko, albo, nie zabi-, albo po prostu wybiórczo, tak?
Także dziwna sytuacja.
Tak, tu to co było lżejsze to zabrali, a to co było cięższe zostało tak naprawdę. I stoją te pługi sieczkarnie na podwórku, gdzie ewidentnie jest to przedwojenne, tu widać, nie ukrywam, sam o tym powiedziałem, ale nie zostało to w żaden sposób zabrane.
No widzisz. Dziwne rzeczy. Także że zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało jeszcze. E, pokażemy tylko zaraz e, pokój, jak to, jak to wygląda, te pomieszczenie tutaj po, jak to nazwać? Po ich wizycie, tak? Po, po wizycie panów smutnych, jak to się mówi na nich, po wizycie smutnych panów.
Wizycie, wizycie.
Także ja Tobie dziękuję, e, że zgodziłeś się poświęcić mi czas i zresztą chciałeś opowiedzieć swoją, swoją historię, jak to wyglądało. Także dziękuję Ci bardzo.